Szczęść Boże, Maria Kupczyk. Czas na informacje dnia. Zapraszam. Stany Zjednoczone ostrzegają, że Rosjanie mogą użyć na Ukrainie broni chemicznej lub biologicznej. Prezydent Wołodymyr Zełenski jest gotowy do rozmów z Władimirem Putinem. Zastrzega jednak, że nie ma mowy o tym, by jego kraj oddał agresorom jakiekolwiek tereny.
Wołodymyr Zełenski podtrzymuje, że jego kraj nie jest akceptowany w NATO ze względu na strach przed Rosją. To w jego ocenie zmusza Ukrainę do szukania innych gwarancji bezpieczeństwa. Te jednak mogą wymagać zmian w konstytucji i negocjacji. Wyboru dokonają jednak sami obywatele. Wszystkie kompromisy, jakie zostaną wynegocjowane z agresorem, zostaną poddane głosowaniu w referendum.
В принципі, в, в цих negotiations з Російською Федерацією, в, в усіх цих блоках ми все одно прийдемо.
Ludzie będą musieli zabrać głos i odpowiedzieć na taką czy inną formę kompromisu.
Я пояснював цим групам.
Zełenski wykluczył oddanie Rosji jakichkolwiek terytoriów. Mówił, że jedynym sposobem na to, by zabrać Ukrainie Charków, Mariupol czy Kijów, jest po prostu zniszczenie kraju i jego obywateli. Zaatakowany kraj wciąż podejmuje ogromne wysiłki, by ratować cywilów w oblężonych miastach. Wczoraj udało się ewakuować ponad osiem tysięcy osób. Każda godzina przynosi śmierć kolejnym mieszkańcom Mariupola. Liczba cywilnych ofiar w mieście mogła przekroczyć już trzy tysiące.
Od początku okupacji udało nam się ewakuować z miasta czterdzieści pięć tysięcy osób, ale zostało ich tam ponad sto tysięcy.
Przekazała wicepremier Ukrainy Iryna Wereszczuk. Zbrodnie Putina chcą rozliczać Amerykanie.
We certainly see clear evidence that Russian forces are committing war crimes, and we are helping uh, with the collecting of evidence of that.
Widzimy jasne dowody na to, że rosyjskie siły popełniają zbrodnie wojenne i pomagamy zbierać na to dowody. Stany Zjednoczone spodziewają się, że Putin wciąż może użyć na Ukrainie broni chemicznej lub biologicznej. Głośno mówi o tym prezydent Joe Biden.
I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine.
Rosjanie sugerują, że Ukraina ma broń biologiczną i chemiczną. To jasna oznaka, że Putin rozważa użycie obu rodzajów tych broni.
That's a clear sign he's considering using both of those.
Według Ukrainy Rosjanie wciąż mają ogromne problemy z zaopatrzeniem wojsk. Sztab generalny twierdzi, że zapasy amunicji i żywności wystarczą agresorom na nie więcej niż trzy dni. Podobnie jest z paliwem, które muszą dostarczać cysterny. Rosjanie nie zdołali zorganizować połączenia rurociągowego.
Biskupi Ukrainy ogłosili dwudziestego czwartego marca dniem pokuty i postu za grzechy tak zwanej aborcji. Modlitwa przebłagalna popłynie w przededniu ofiarowania przez papieża Franciszka Rosji i Ukrainy Niepokalanemu Sercu Maryi. Cały świat jest przerażony tym, co się dzieje na Ukrainie. Ostrzeliwane są domy, szpitale, szkoły i przedszkola. Giną niewinni ludzie, w tym także dzieci. dwudziestego piątego marca papież Franciszek na prośbę biskupów Ukrainy zawierzy Niepokalanemu Sercu Maryi nie tylko Ukrainę, ale i Rosję. Z wielu stron dochodzą głosy niezrozumienia, po co papież będzie zawierzał Matce Najświętszej agresora. Sens tego jest bardzo głęboki.
Mówi ksiądz biskup Marcin Buczek, biskup senior diecezji charkowsko-zaporoskiej.
Właśnie trzeba się modlić za Rosję, która jest agresorem, żeby ludzie żyjący w Moskwie w szerokim znaczeniu i zwykli świeccy, zwykli obywatele, a szczególnie cała, jak to mówimy, wierchowka, czyli ludzie polityki czy wojska, byli chrześcijanami. Jak oni będą chrześcijanami, to nie napadną, nie będą mordować niewinnych dzieci i będą mieli może okazję czy odwagę powiedzieć stop.
Stop wojnie, stop nienawiści. Stop, należy też powiedzieć, mordowaniu dzieci nienarodzonych. Dzieci, które same się nie obronią, których krzyku nikt nie usłyszy. Ten zbrodniczy proceder dopuszczalny jest na Ukrainie. Dlatego też najbliższy czwartek biskupi Ukrainy ogłosili dniem pokuty i postu za grzechy tak zwanej aborcji. Jak tłumaczą pasterze Kościoła, obłudą byłoby z jednej strony modlić się o powstrzymanie działań Rosji, a z drugiej dopuszczać się mordu na niewinnych. Każde życie jest święte, święte od poczęcia do naturalnej śmierci. Prezydent Andrzej Duda prowadzi konsultacje przed nadchodzącym szczytem NATO. Dziś składa wizytę w Bułgarii i Rumunii. Wczoraj przebywał w Mołdawii.
Mołdawia staje przed ogromnym wyzwaniem. Kraj przyjął tysiące uchodźców z Ukrainy. Jednak wobec mniejszej liczby ludności proporcjonalnie skala tej pomocy może być porównywalna z Polską. Także tutaj potrzebujący znajdują schronienie u mieszkańców. Na dłuższą metę kontynuowanie tej strategii może być jednak poza zasięgiem Mołdawii, na co wskazywała prezydent tego kraju.
Ne-am mobilizat pentru a-i ajuta. Dar resursele noastre sunt limitate, de aceea am cerut ajutorul comunității internaționale.
Zmobilizowaliśmy się, aby pomóc, ale nasze zasoby są ograniczone, dlatego poprosiliśmy o pomoc społeczność międzynarodową.
Obojętna na sytuację w Mołdawii nie pozostaje Polska. Prezydent Andrzej Duda poinformował o wsparciu finansowym dla kraju.
Rząd polski zdecydował o przyznaniu dwudziestu milionów euro kredytu Mołdawii, kredytu, chcę podkreślić, nieoprocentowanego, po to, by ułatwić poradzenie sobie z tymi wszystkimi trudnościami, które w tej chwili nas dotykają.
Mołdawia, która i tak należy do najbiedniejszych państw w Europie, na skutek wojny musi mierzyć się z trudną sytuacją gospodarczą. Wiele produktów z tego kraju do tej pory trafiało na wschód, do Ukrainy i Rosji. Przedsiębiorcy tracą przychody, zostali zmuszeni, by dostosować się do nowej rzeczywistości. Mołdawia liczy na pomoc z Unii Europejskiej.
I zapewniłem panią prezydent o tym, że będę osobiście rozmawiał z przedstawicielami instytucji europejskich na temat właśnie otwarcia rynku Unii Europejskiej szerzej dla produktów z Mołdawii, po to by mogły one być swobodnie na rynek europejski eksportowane.
Polska popiera wejście Mołdawii do Unii Europejskiej. Prezydent Andrzej Duda potwierdził to w czasie swojej wizyty w tym kraju. Dziś polski przywódca przebywa w Bułgarii i Rumunii, gdzie prowadzi konsultacje przed zbliżającym się szczytem NATO.
Przewodniczący P O twierdzi, że PiS proponuje zmiany w konstytucji zamiast natychmiast zamrozić lub skonfiskować rosyjskie aktywa. Na te zarzuty odpowiedział wiceszef M S Z Paweł Jabłoński, który podkreśla, że aktywa są mrożone już teraz, a bez zmiany konstytucji nie będzie możliwa ich konfiskata.
Platforma Obywatelska jeszcze wczoraj deklarowała gotowość do rozmów w sprawie zmiany polskiej konstytucji. Regulacje, które jeszcze w tym tygodniu mogą trafić do Sejmu, pozwolą na konfiskatę rosyjskich aktywów. Dziś jednak wpis Donalda Tuska to próba nie rozmowy, a wypunktowania rządu i krytyka tej propozycji, jaką przedstawiło PiS.
Zamiast natychmiast zamrozić lub skonfiskować rosyjskie aktywa, PiS proponuje zmiany konstytucji. Dają czas na przepisanie majątków.
Według wiceministra spraw zagranicznych Pawła Jabłońskiego aktywa rosyjskie mrożone są już teraz, by jednak je skonfiskować i przeznaczyć na pomoc uchodźcom oraz odbudowę Ukrainy. Potrzebna jest zmiana artykułu dwudziestego pierwszego Konstytucji. Ustawa zasadnicza chroni własność, a wywłaszczenie jest dopuszczalne wyłącznie wtedy, gdy jest dokonywane na cele publiczne i za słusznym odszkodowaniem.
Zmiana konstytucji pozwoli na konfiskatę także z mocą wsteczną. Zamiast kłamać o polskim rządzie, który chce najdalej idących sankcji w Unii Europejskiej, opozycja mogłaby pomóc zmienić konstytucję dla konfiskaty rosyjskich aktywów, publicznie naciskać Niemcy i inne kraje, by odblokowały sankcje.
Propozycja PiSu obok konfiskaty majątków ma też wyłączyć wydatki na wojsko z kwalifikowania ich do długu publicznego.
W Polsce trwa proces nadawania numerów PESEL uchodźcom, którzy uciekli przed wojną. Zainteresowanie jest ogromne, mówi pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa Janusz Cieszyński.
Już prawie dwieście tysięcy osób z Ukrainy otrzymało w Polsce numer PESEL.
Jeżeli to tempo się utrzyma, a ja zakładam raczej, że będzie rosło, to myślę, że dzisiaj pod koniec dnia to będzie już około ćwierć miliona osób.
Zainteresowanie uzyskaniem numeru PESEL jest ogromne. Świadczą o tym kolejki, które tworzą się przed miejscami nadawania. Samorządy otrzymują dodatkowy sprzęt, który umożliwi uruchomienie dodatkowych punktów. Od soboty taki punkt działa na Stadionie Narodowym w Warszawie.
To jest punkt, który jest w stanie obsłużyć tysiąc pięćset, dwa tysiące, może nawet trzy tysiące osób dziennie, czyli też bardzo istotnie się do tego rozładowania kolejek przyczynia. No i ja jestem przekonany, że wraz z upływem czasu te kolejki będą coraz krótsze i ten proces będzie już, można powiedzieć, obsługiwany bez jakichkolwiek perturbacji.
Uzyskanie numeru PESEL legalizuje pobyt uchodźców z Ukrainy w Polsce. Pozwala im też między innymi korzystać ze świadczeń socjalnych oraz ubiegać się o zatrudnienie.
Narodowy Bank Polski w piątek rusza z programem wymiany hrywien na złotówki. Wymienić będzie można do dziesięciu tysięcy.
Propozycja Narodowego Banku Polskiego jest odpowiedzią na napływ uchodźców z Ukrainy. Obywatele tego kraju mieli spory problem z wymianą swoich pieniędzy po przekroczeniu granicy. Rzecznik Praw Obywatelskich alarmował, że niektóre kantory i banki wstrzymywały skup hrywien. Inne oferowały kursy znacznie poniżej kursu publikowanego przez N B P, co mogło przypominać lichwę. R P O postulował interwencję Banku Centralnego. Ten wyszedł z inicjatywą programu, w którym partnerem dla niego jest P K O B P. W jego oddziałach wymieniane będą wyłącznie banknoty o nominałach sto, dwieście, pięćset i tysiąc hrywien. Jedna pełnoletnia osoba będzie mogła wymienić maksymalnie kwotę dziesięć tysięcy hrywien. Wymiana na złotówki, jak przekazał wczoraj N B P, będzie możliwa po zaokrąglonym, oficjalnym, a nie kantorowym kursie. W tej sprawie Polski Bank Centralny podpisał odpowiednią umowę z Narodowym Bankiem Ukrainy. Program wymiany hrywien na złotego ruszy w najbliższy piątek.
Wicepremier Henryk Kowalczyk uspokaja, że wojna na Ukrainie nie uderza w polski sektor zbóż. Ceny pójdą jednak w górę. Polska stara się też o akceptację Komisji Europejskiej w sprawie swojego planu pomocy rolnikom w związku z wysokimi cenami nawozów.
Ukraina jest spichlerzem nie tylko krajów Unii Europejskiej, ale także innych państw. Informacje jednak, jakie docierają zza naszej wschodniej granicy, optymistyczne nie są. Przez wojnę ukraińscy rolnicy najprawdopodobniej nie obsieją swoich pól, mówi wicepremier minister rolnictwa Henryk Kowalczyk.
W tej chwili są atakowani, jeśli wyjdą na pola, przez rosyjskich żołnierzy, więc sytuacja naprawdę jest dramatyczna.
Wicepremier uspokaja jednak, że nie wpłynie to na bezpieczeństwo żywnościowe w naszym kraju, bo Polska też jest eksporterem zboża.
Więc to w Polskę bezpośrednio nie uderza. Natomiast ograniczenie eksportu czy ograniczenie produkcji zbóż na Ukrainie może powodować oczywiście ogromny deficyt zbóż, ale w krajach arabskich, krajach afrykańskich, bo tam Ukraina bardzo dużo eksportuje, co może spowodować bardzo znaczące podniesienie cen.
Na skutek rosyjskiej agresji i manipulacji gazowych w górę idą też ceny nawozów. Rolnicy w Polsce wahają się, czy w nie inwestować. Rodzi to jednak obawy, że bez nawozów plony będą zbyt małe. Odpowiedzią na ten problem ma być dodatkowa pomoc dla rolników w postaci dopłat do nawozów zawarta w projekcie tarczy antyputinowskiej. Rozporządzenie uchwaliła Rada Ministrów.
Ono określa limit górny pięćset złotych na hektar, ale tak naprawdę to jest to różnica w cenie nawozów między zakupem obecnym a zakupem sprzed roku. Więc niektórzy krytykują, że chcieliby tysiąc złotych do tony. Tak, to będzie nawet więcej niż tysiąc złotych do tony tak naprawdę, dlatego że ta różnica ceny będzie pokrywana między obecną różnicą cen nawozów a, a ceną sprzed roku.
I choć pomoc ma popłynąć z budżetu państwa, zgodę na takie wyrównanie musi wyrazić Komisja Europejska, o co, jak zapowiada wicepremier Henryk Kowalczyk, będzie zabiegał w Brukseli.
Europoseł Janina Ochojska krytykuje w Parlamencie Europejskim polski rząd i neguje jego pomoc dla uchodźców. Na te słowa zareagowała toruńska wicekurator oświaty. Odwołania Marii Mazurkiewicz domaga się teraz Lewica, a interwencji prezydenta Torunia Platforma Obywatelska.
ósmego marca podczas sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego na temat pomocy uchodźcom z Ukrainy głos zabrała europoseł Janina Ochojska. Na forum Unii przekonywała, że polski rząd błędnie postrzegany jest jako przyjazny uchodźcom.
To nie rząd, tylko Polacy, którzy przyjmują gości, bo tak mówimy o uchodźcach ukraińskich, do swoich rodzin. To N G Osy i samorządy, które organizują tę ogromną pomoc i wolontariusze, obecni wszędzie tam, gdzie ktoś jest w potrzebie.
Tymczasem polską granicę przekroczyło już ponad dwa miliony uchodźców z Ukrainy. Mogą liczyć między innymi na maksymalnie uproszczoną procedurę wjazdu, nadanie numeru PESEL, świadczenie w wysokości trzystu złotych, możliwość korzystania ze świadczenia Rodzina pięćset plus, dostęp do Państwowej Służby Zdrowia, dostęp do systemu oświaty, całodobową pomoc prawną w języku ukraińskim. Dodatkowo Janinie Ochojskiej nie podoba się, że polski rząd nie godzi się na przyjęcie migrantów z Białorusi, chroniąc tym samym kraj przed prowokacją służb Łukaszenki. Stawianie przez Ochojską nieprawdziwych zarzutów w ostrych słowach skrytykowała kujawsko-pomorska wicekurator oświaty Maria Mazurkiewicz. Cieszę się, że mnie chemia nie wypaliła mózgu tak jak Ochojskiej. Dla precyzji miałam osiem. To jest świństwo, co ona wygaduje. Negując działania instytucji rządowych, tak naprawdę powoduje, że ludzie zaczynają wątpić w sens jakiejkolwiek działalności charytatywnej.
Nie ma we mnie zgody na to, by zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy za granicą wojnę, kiedy sami się angażujemy w pomoc uchodźcom, nasi przedstawiciele w Parlamencie Europejskim zachowywali się jak zdrajcy, żeby występowali przeciwko Polsce. Nie ma we mnie na to zgody.
Wpis wicekurator oświaty w mediach społecznościowych chce teraz wykorzystać toruńska Lewica i Platforma Obywatelska. Lewica żąda odwołania wicekurator. Platforma pyta prezydenta miasta, czy zamierza podjąć interwencję.
To mnie bardzo dziwi, bo przecież to są akurat ci, którzy wyciągają na sztandary słowa wolne media, wyciągają na sztandary hasła wolności wypowiadania poglądu, więc tym bardziej mnie dziwi, że oni akurat próbują kneblować kogoś, kto wypowiada własne poglądy.
Minister Edukacji i Nauki profesor Przemysław Czarnek, pytany przez naszą stację o całą sprawę, także krytycznie odnosi się do słów Janiny Ochojskiej, jakie padły na forum Parlamentu Europejskiego.
To, co pani Ochojska wygaduje w Parlamencie Europejskim w sytuacji, kiedy Polska w ciągu dwóch tygodni przyjęła tylu uchodźców, ile Unia Europejska w ciągu dwóch lat kryzysu migracyjnego w latach czternaście piętnaście, to, co wygaduje na polskie służby graniczne, jest po prostu skandalem antypolskim.
W ubiegłym roku odwołania Marii Mazurkiewicz domagała się Toruńska Brygada Feministyczna oraz Toruński Strajk Kobiet. Wśród kuriozalnych zarzutów były pozytywne wypowiedzi wicekurator na temat żołnierzy wyklętych i bohaterów narodowych.
To były informacje dnia. Ja Państwu za uwagę dziękuję. Z Panem Bogiem.